Siemka, tutaj Zelkowa Dama, jesteśmy dzisiaj na Lucky Island i jest ze mną.
Kefir, witam wszystkich serdecznie, dobry.
Tak, dawno był u mnie i tak go zgarnęłam na spontanie, no i powiedział to dobre, no i idziemy. O, mam żelazne itemy, spoko.
Ja dostałem, powiem ci, Derta 30.
O! Bogactwo!
Sandstone jeszcze, ale mam potionki, więc...
Czekaj. Regenka, dobra, nieważne. Masz blok diaksu. Dam ci trochę drewna, zrobię miecze.
Dobra.
Masz deski. A ja się zajmę żarciem, o. Typowa baba zajmuje się żarciem.
Okej.
<laughs> Dobra. Zrób tam mycyki nam takie. Fajne będzie. Mam po 6 chlebków, wystarczy?
Okay. Tak, chyba tak. Masz miecza.
Sharpness? Nice. Bo my z Kefirem mamy klasy. On ma enchanting, a ja mam blok diaksów. No i nawzajem.
No. W sumie kifol by się przydał, bo to jest blok złota.
Ja mam żelazny.
Aha, no to wykop tam. Ale jeszcze na samej górze jest Lucky Block.
A na co ci... Ja chciałam łopatą kopać blok żelaza, złota. Dopiero się po chwili ogarnęłam, coś mi tu nie pasuje.
Dobra.
Pójdziesz po ten blok?
Tutaj jestem.
Po ten lucky block pójdziesz?
A, może ty pójdź, bo ty masz itemy ten do kopania. Masz derta, weź derta, masz derta, łap.
Jezu. Dobra. A tu czarna, a ta tu dziura będzie. To było takie <laughs> fajne. O ja no, hyc, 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 hyc. Jezu, aż tam wysoko jeszcze. Będziesz miał refila.
<laughs> Nie wiesz co, zrobiłem sobie klatę złotą, ochrona 1, niezniszczalność weszła też.
O, to fajne. Kuraki.
<laughs>
Serio? Tam szłam tylko po kuraki? No bez jaj! Dobra, idziemy na środek, co nie? Co będziemy tak tu siedzieć?
Ta, już lecę.
Okej. Okay. Mieczek. W sumie
O, jest mieczyk ostrość 2. No nie, w sumie słaby jest.
słaby, bo ty masz z ostrością 1 na diaksowym. No znowu kuraki! I enderperłę.
Ja tam zombiaka mam.
Enderperły mam. Chcesz?
Wiesz co, ja mam zbroję żelazną, to sobie pójdę i ogarnę.
Okej. Bo tam się zaczynają budować powoli, więc ja tak, wiesz, nie chcę sama siedzieć specjalnie.
O. Jak chcesz, to możesz wrócić.
Tu mam dyrta. Tu mam Dragon Swana. A w sumie zajebię go.
Ucieka ode mnie.
<laughs>
O! Innego pilnuję.
Ej, jak chcesz, to ja ci mogę potki dać, bo mam parę.
Ała! Coś mnie uderzyło, albo strzeliło w tyłek, nie wiem, whatever. Idę do domku.
O nie, lawa.
I love you? <laughs>
Dokładnie.
A, tam jest łucznik, dobra. To
Kolejny miecz kamienny, ostrość 2, no świetnie. W ogóle tutaj jest wyspa jakaś obok, na której chyba nikogo nie ma.
no to miło.
Albo ktoś był po prostu, bo nie ma mostu.
O. Dobra. A zgarnąłeś wszystkie te lucky bloki z tej zewnętrznej to.
Tak, wiesz co? Zrobiłem enchant.
No.
Wydropił mi z botylkami i lapisem. Strzelałem w ogóle do ciebie chyba. Albo strzelali. I rozumiesz, potem następnego rozwaliłem i...
Tak, plery, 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 biegniemy typo.
Dobra.
Chcesz enderperłę?
Jasne.
Chodź tu, kici, kici. Sojusz pokazuję.
Okej, dzięki.
Dobra, pokażę mu sojusz. No chodź tu! Pala mi wełna. No nie!
Wiesz co, tak chyba go nie dogonimy.
No nie. Dobra. Idziemy na środek?
Czekaj.
Czy idziemy tamtych zabić?
Czekaj, mam jakieś mikstury. Masz, będziesz rzucała miksturami.
Uuu.
Masz jeszcze regenerację, jak chcesz.
Przyda się.
Ja mam speeda i natychmiastowe leczenie. Patrz, no jemu coś nie wychodzi. W sumie wychodzi mu, bo pali wełna. <laughs> Spadł. Geniusz.
Typa. Oj. A i zrobimy mu wjazd na chatę i na plery?
O nie!
Co ty zrobiłeś?
Wiesz co? Fail. Nieważne. <laughs> Dobra, dasz radę. <laughs> Masz miecz.
No, mam mieczor, tak?
Dobra, powiem ci, że jest dwu... Nie, wiesz co, jeden typ ma diaksowe EQ, znaczy ma diaksową klatę, miecz, kolcze, buty i hełm i spodnie żelazne.
A!
Dawaj, zabierz go. Dawaj, dawaj.
Tylko żebym nie zrzucił.
Spokojnie, dobrze, nice, nice.
Sypnął się. Sypnął się.
Wiesz co, został jeden typo.
O, 5 diaksów!
Jeden typo na środek, on ma tarczę, on ma full seta, nie?
Aha, no to miło.
Ale otrzymuje obrażenia od wiedźmy. Otrzymywał przynajmniej. Więc możesz...
Gdzie jest end? Gdzie jest ich crafting?
Nie wiem, może zabrali.
Chyba tak.
O, blok złota. Jeszcze mam jabłko? Mam jeszcze jabłko. Ja sobie to zakoszę. Bo czego by nie.
Wiesz co, masz ciężkie zadanie i leci do ciebie z perłą, uważaj.
Tak, fajnie, bo ja nic nie mam. Nie mam seta w ogóle.
No, znaczy masz tylko miecz. O, poleciał, poleciał, za tobą, za tobą. Tam, za tym, za tą <laughs> Ach, uciekamy.
Cicho, mnie tam nie było.
Wiesz co, poleć jeszcze. <laughs> On nie ogarnie, nie ogarnie.
Widzę laki.
Wejdź na środek, masz jeszcze jednego Lucky Blocka, tylko uważaj na wiedźmę.
Tu mam 3.
Tu masz trzy, uuu. Dobra, on ci raczej nie znajdzie póki co. Uważaj, żeby ci się nie zrobiło ten.
Tu nic nie ma ciekawego.
O, <laughs> mały gówniak.
No nie, jak mały gunwo.
To jest najgorsze.
No tak jak mały motorek w ogóle. No. Co się patrzysz?
Ale masz hełma. Masz hełma, tyle dobrze.
Dobra, mam hełma, mam 5 diaksów.
Dobra, leć tutaj, masz Lucky Blocka, tylko uważaj na wiedźmę. A jeszcze będziesz miała. O, już sporo tutaj zostało tych Lucky Blocków. Na tym sajankowym.
Cześć, wiedźma. Nie. Ma.
O, spadła, dobrze.
Poszła.
Tutaj masz jednego. <laughs> Villagerzy. Dobra, leć tutaj na zielonym masz teraz.
Serio?
On leci, uważaj, też jest niedaleko już, może cię zauważył. Rzucił perłę, jest niedaleko.
Gdzie?
Będzie zmierzał do ciebie. Za tobą, za tobą, plery, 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 plery. Plery, uważaj. Za tobą, dosłownie za tobą jest, uważaj.
Tu mam coś. No to... A, ja dziękuję. Haha, uciekam.
Dobrze, dobrze. Wiesz co, weź łuk, no nie zdążyłaś.
Ej, czekaj! Tepnęło mnie!
No. Dobra, uciekaj w prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
W prawo?
Dobra, widział cię. W lewo teraz, no.
No, no fajnie. Miło było?
Oj. <laughs> Uciekaj!
Fajnie. La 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 la.
Ile HP masz? I w sumie moja wina, fuck, sfailiłem.
No tak trochę bardzo.
Ja zjadł, czekaj, co on zjadł? Chleb albo refila, już nie zdążyłem zobaczyć.
Czekaj, rzucę mu potkę.
<laughs> Nie trafiłaś.
No, to chociaż to.
Czekaj, on. O. Dawaj, dasz radę, Żelkowa, dawaj! Dawaj i teraz go rąbnij.
Nie, nie dam rady.
Dasz radę, dawaj, wierzę w ciebie. Wszyscy w ciebie wierzą.
No, jasne.
Uważaj, on będzie uciekł.
On ucieka, mam mało życia. A ja mam pół serduszka.
I TNT se rzucił. O.
A ja mam pół serduszka.
Dawaj, zabij go, bij go, bij go.
A ja mam pół serduszka.
<laughs>
Bij se go, bij se go, jak mam pół serduszka. A ja mam sprinta nawet, fajnie.
No. Wiesz co, <laughs> ale on się zabił.
Ej, bo on uciekł też.
Nie, czekaj, wziął tę kulkę, tego Shield Wanda i sobie pod ziemią.
Ej, bo ja nie mam żarcia w ogóle, tak by the way.
Wiesz co, posłuchaj, masz tutaj, pójść do tego zielonego i zbierz te łuki strzały i będziesz w niego strzelać.
Czekaj.
Tutaj to zielone, w lewo, w lewo, w lewo.
Mam...
W lewo, tutaj, w tej dziurce tutaj będziesz miała. O, tutaj. Weź łuk, teraz rozwal sobie jeszcze Lucky Blocka jak chcesz.
Ja nie mam jedzenia, rozumiesz?
No to wiem, może ci z niego wypaść jedzenie właśnie.
Nie będę biegać.
Wiesz co, jeśli zdążysz, możesz jeszcze go zestrzelić, wiesz? Szybko. Dobra, nie zdążę.
Kuraki, dobra.
Wiesz co, ale może masz jeszcze kurczaki z tego przecież.
Gdzie on jest?
Dobrze. Wiesz co, wróć się, zabij te kuraki, bo dostaniesz kurczaki z nich. To zawsze żarcie jakieś. Że to jednak się przyda.
No.
Słyszysz?
Czekaj, bawię się z nim. No, cześć.
Rzucił ci TNT tak na plery.
Chodź tu, gnoju.
Wiecie, warto pójść po te kuraki, je pozabijać.
Chcesz surowe mięso powcinać?
No zawsze wiesz, zawsze jakieś jedzenie, nie? Że to daje jakiś sprint. A niestety daje też głód. Zresztą cały czas na tarczy chodzi. Trzeba uważać. Uważaj, żeby ci z TNT Wanda tutaj nie rąbnął. Czegoś. O, wziął Shield Wanda. Wiesz co, powiem ci, czy... Wiesz co, masz jeszcze Lucky Block, ale to jest na zewnętrznej tej. Albo jak chcesz, masz Lucky Blocka na tym różowym takim, za tobą tym. I w środku, jeszcze w środku masz 3 Lucky Bloki.
Czekaj, co tu jest? Tu jest pusto.
Tak, ale w tym drewnianym takim, w środku.
Czekaj, on tu idzie. W tym drewnianym środku.
Jak wejdziesz, to masz 3 Lucky Bloki tam. I ja będę ci mówił, czy on idzie.
Okej.
O, kuraki kolejne.
Kuraki.
Co było teraz?
Potki.
Potki to też się przyda.
To mi się nie przyda.
Lawa. <laughs> Ej, podpali kuraki i będzie pieczone mięsko.
Ej, nie mam strzał.
Nie masz strzał, no to o, cofaj się, cofaj się.
Krzywdę mam. I szybkości.
Wiesz co, jeszcze masz Lucky Blocka, powiem ci, czy w tym zielonym masz Lucky Blocka. Znaczy Lucky Bloki jakieś. Gdzie tu jest wejście? Tu nie ma wejścia.
Zjem sobie to.
Dobra, do tego zielonego nie wejdziesz, niestety. A w tym cygankowym jest... Czy pewnie też nie ma wejścia. Ja zgadłem. Dobra, masz na górze, na tym fioletowym, tym na samej górze jest też Lucky Block, ale to musisz tam się zbudować.
Się windować.
Tak. Tak samo jest z tym zielonym, cygankowym i pomarańczowym. Też masz, no, Lucky Blocka na samej górze. Wiesz co, buduje się do ciebie, znaczy tam się budował. Ile masz jeszcze tego derta w ogóle?
30.
Okej, to na spokojnie. Dobra, on już jest na tej warstwie. Wiesz co, skacz już.
Co będzie? Strzały, patrz, i łuk kolejny.
Łuki strzały.
Dobra, buduję się do ciebie.
Fajnie.
Ja, nie, jak się już wywinduję, to go strzel. Albo jak go złapiesz już. O, ładny, śliczny.
No chodź, kici, kici.
No. Tutaj masz przewagę w sumie. Dobra, znowu się buduje dertem.
Czekaj, niech się powinduje bardziej.
Dawaj, dawaj, dawaj. O, już teraz, dawaj. A się będzie tak budował.
No.
Uff. Niestety nie traci HP w ogóle. Taki problem jest.
Mam jeszcze ile
Co za debil.
<laughs>
Co za geniusz. <laughs>
Dobra. Ej, jest już gdzieś tu na tym różowym jeszcze lucky block? Na tym magencie czy whatever.
Już ci mówię.
Czekaj, coś tu mam jeszcze? Mam 8 strzał. Gdzie on jest? Z której strony teraz się buduje?
Wiesz co, od tyłu wchodzi do środka. Od tyłu będzie, czyli spod spodu. Czyli teraz leć na sena to cygankowe, czy tam zielone.
A,
Zielone jest pierwsze. Się winduje do ciebie od dołu, ale ten się zakupuje jeszcze. Nie wiem, co on odwala.
mam 15 tego dirta, tylko 14, 13,
Powinno cię starczyć, wiesz co, skręcaj już. Na skos leć.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
5. I jeszcze w drugą, w lewo odbij. Znaczy no.
1, 0.
No i już dolecisz. No, <laughs> o matko, <laughs> wpadłaś.
O.
Dobra, masz tutaj jeden jeszcze.
Tak widzę.
Szukam, może tutaj gdzieś są jeszcze jakieś lucky bloki.
Mhm. Kamienne itemy.
<laughs>
Jakby mi to było potrzebne teraz.
O. Najlepszy item z
No chodź. No chodź. Ty. Mam jakieś bloki? Mam 21 kamienia. Idę na cygana. Patrz, czy on idzie. Ej! Dzięki, że mnie poinformowali, że on idzie. Aha. Kefira nam wywaliło, więc niestety będziemy musieli skończyć turę bez niego. Aj, niestety nie udało mi się. Ale dobra. Jak tam czasowo stoimy? Dobra, to w takim razie niestety, że Kefira nam wywaliło, no to będzie taki krótszy odcinek. Więc dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że mimo wszystko wam się odcinek spodobał. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Zapraszam na mój fanpage. Też tak w ogóle powiem wam, że mam swój fanpage. Nie wiem, ci starsi widzowie pewnie o tym wiedzą. Więc zapraszam na fanpage. Do następnego, trzymajcie się i cześć!